Rafał Grupiński z Platformy Obywatelskiej liczy, że władza w Lesznie się zmieni. Tym samym liczy na wygraną Tadeusza Pawlaczyka w wyborach prezydenckich.
Rafał Grupiński, stojący na czele Wielkopolskiej Platformy Obywatelskiej, uważa, że Tadeusz Pawlaczyk to dobry kandydat na prezydenta Leszna, miasta, w którym ugrupowanie chce mieć władzę.
Pana Tadeusza wszyscy Państwo dobrze znacie od wielu lat, chociażby z pracy w samorządzie. Był naszym kandydatem w poprzednich wyborach w, na stanowisko prezydenta miasta Leszna. W tym roku przystępujemy do drugiej rundy w, w tych wyborach z, z panem Tadeuszem Pawlaczykiem, z wszystkimi jego doświadczeniami, których nabył przez ostatnie cztery lata, które na pewno będą tutaj służyły skuteczniejszej walce wyborczej i mam nadzieję, że zwycięskiej. Na to, na to liczymy, że władze w mieście Lesznie się zmienią.
Myślę, że warto przedstawić swoją wizję i dokonać zmian w mieście. Uważam, że jest wiele do zrobienia, wiele działań można po prostu poprowadzić inaczej. Nie zgadzam się z wieloma działaniami i to nie tylko, jak niektórzy mówią, to lodowisko nieszczęsne, bo to jest tylko jeden element skierowania. Natomiast myślę, że można zmienić, można pokazać, żeby to miasto funkcjonowało inaczej. Przy trzystomilionowym budżecie możemy wiele zrobić.
Dodajmy, że w czasie konferencji padły nazwiska liderów list. W okręgu numer jeden jest nim Barbara Mroczkowska, w okręgu dwa Sławomir Mocek, w okręgu numer trzy Marek Wajn, który obecnie w Radzie Miejskiej reprezentuje Gospodarnych dla Leszna. Listę w czwartym okręgu otwiera Tadeusz Pawlaczyk. Więcej na ten temat w poniedziałkowym Teleobserwatorze.
Cały czas praktycznie zajmuję się zarządzaniem.